Bardzo szybko to poszło. Wrzesień, pierwszy pomysł i błyskawiczna organizacja, no bo to jest naprawdę błyskawiczna organizacja, żeby dojść do czerwca i do gotowej imprezy, która wygląda tak pięknie i przyciąga takie liczne grono osób.
No mój Boże, serce rośnie, bo jeżeli coś się udaje w Polsce sklecić, związać jakiś koniec z końcem i to nie jest z funduszy reżimowych, to nie jest z dotacji eurokołchozowej czy przez jakieś ministerstwo, czy tam fundację zasilaną przez spółkę Skarbu Państwa, no to rzecz wspaniała. Tak.
Swój do swojego po swoje jest starym, uświęconym zwyczajem i sposobem na obejście sił, które starają się blokować integrację dokładnie takiego środowiska. Tutaj mi bardzo imponuje, bowiem jest to inicjatywa oddolna. Na początku była myśl, potem urodził się z tego plan strategiczny i bardzo śliczne zrealizowanie tego planu. Jest to świetne. Z prywatnymi środkami, entuzjazmem, bez okradania podatnika zachęcił Bytom wielu wydawców do zjawienia się i zaprezentowania swoich goodies, czyli książek, tego wszystkiego, co mieli. Tutaj nawet byli rysownicy komiksów, pani, która panoramy, szkice robiła, z tego pocztówki zrobiła. Po prostu to jest świetne, to trzeba kontynuować i
Myślę, Pani Agnieszko, że niektórzy na pewno tęsknią, zwłaszcza w sytuacji, kiedy widzą zagrożenia, jakie jej zagrażają z różnych stron zresztą. Przede wszystkim z powodu rewolucji komunistycznej, jaka jest prowadzona współcześnie w Europie przy wykorzystaniu instytucji Unii Europejskiej, instytucji państw członkowskich. No i w związku z tym bardzo dobrze jest, że okazują przywiązanie do tych wartości fundamentalnych, a przy tym jeszcze okoliczność, że te targi książki są przedsięwzięciem prywatnym, sprawia, że panuje tutaj znacznie większy zakres wolności słowa niż na takich przedsięwzięciach, które pozostają pod kontrolą przynajmniej państwową, dlatego że tam się wszyscy wszystkiego boją, a tutaj widzę, że nikt się niczego nie boi, wszyscy się zachowują normalnie.